Cześć, tu Margo, a dzisiaj pokażę Wam ukończone moje prace w miesiącu wrzesień. Mamy tutaj 5 kolorowanek od Disneya. Są to kolorowanki Coloriages Mysteries, ale znalazł się nie tylko Disney, ale znalazła się też seria Smurfów i najnowsza Looney Tunes. Także dziękuję Wam, że tutaj jesteście i chodźcie, zobaczycie, co zmalowałam. W tym miesiącu przybyło mi trochę kolorowanek, także to jest pierwsza, najnowsza. Looney Tunes tom trzeci. Także Wam pokażę, co tutaj zmalowałam. Mam tu dwa obrazy. Pierwszy obraz. Mamy takiego super zdenerwowanego kotka. Od razu sobie odznaczam, że już Wam pokazałam. Taki wściekły kocur i wiecie, no te myszki. Mega piękna w ogóle kolorystyka. No, jak zobaczyłam na podglądzie, jak to będzie wyglądało, mówię, och, ja muszę to pomalować i udało się. Kolejny obraz, ale jest więcej niż dwa. Dobra, kolejna strona zaznaczona i mamy tutaj dwa obrazy, które wykonałam. Mamy tutaj, nie pamiętam jak one się nazywają, ale to jest na pewno Tweety, a ten nie pamiętam. Ale zobaczcie, no tutaj mamy odcienie niebieskiego, turkusy, tu mamy zielenie, ale wiecie co, tak się przyjemnie to kolorowało, że ja dawno nie miałam takiej przyjemności z malowania tych kolorowanek. Kolory dobierały się same, malowało się samo, wystarczyło dotknąć, a faktycznie ten kolor się pojawiał i widziałam to wszystko, jak to będzie wyglądało. Mega przyjemna kolorowanka. Kolejny obrazek. Mamy tutaj, kogo tu mamy? Tego potworka, nie pamiętam jak to się nazywa, naprawdę jakoś następnym razem się przygotuję lepiej <laughs> i pokażę wam go może bokiem, ale odcień niebieskiego to są odcienie, którymi najlepiej mi się maluje. Ja uwielbiam granaty niebieskie. Tak, i to będzie tyle z tej książeczki. Także odkładam ją sobie na bok. To jest kolejna nowość dla mnie. Długo szukałam kolorowanki, gdzie będzie coś innego niż same księżniczki. Chciałam coś może takiego, wiecie, no tak jakby pokazane jest to jakieś wiedźmy, czarownice, coś takiego bardziej ciemnego, ale też typowo kolorowanki takie, wiecie, w jednej tonacji. Tu mamy piękne obrazy, już jeden jest wykończony, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Pierwszy obraz to są odcienie zieleni i turkusu. To jest na pewno siostra No i wiecie co? I wypadło mi. Morgana. Wiecie co? Czy tu jest podpisane? Żeby was nie okłamać. Czy to była Morgana? Tak, to była Morgana, no widzicie. A jej siostra to jest Ursula, więc bardzo mi się dobrze to malowało. Kolory bardzo podobne potrafiłam dobrać. Malowałam tymi markerami Guangna 120 kolorów, brush markery. Ostatnio bardzo często ich używam, staram, ale już zauważyłam pewne wady. Czarny już się wypisał, a dopiero pomalowałam kilka obrazków. Mamy kolejny obraz ukończony, od razu odznaczam. I to jest obraz, na który bardzo się denerwowałam, ale nie to, że coś nie wyszło, coś się nie udało, ale to jest miks wszystkich czarnych markerów. Na tym obrazie wypisały mi się wszystkie markery, dosłownie wszystkie. Wszystkie są już szare, albo w ogóle nie malują. Byłam bardzo wnerwiona, już mówię nie, już więcej nie maluję. No koniec, kupiłam tyle kolorowanek, nie mam czym malować, wiecie. Więc zamówiłam sobie teraz na Shein. Zaszalałam, dużo markerów kupiłam, dużo zestawów, ale też bardzo dużo takich pojedynczych czarnych. Zobaczymy, co to przyjdzie i porównamy sobie na pewno na jakimś filmie. I ostatni obraz z tej serii, w tej kolorowance. Mamy tutaj takiego smoka. To był pierwszy obraz, który skończyłam w tej kolorowance i od tej pory zaczęłam w niej malować coraz częściej. Kolorystyka fioletu mega. Bardzo mi się to podoba. Bardzo dobrze się tym kolorowało, także zaraz będzie tylko więcej tych obrazków. To też jest nowość w mojej kolekcji. Tom 10. Polowałam na to, wiecie co, mam 8 książek, plus ten tom kolekcjonerski, tu taką grubą księgę i to jest najlepsza książka z tych wszystkich tomów, najfajniejsze obrazy, pełna różnorodność, te obrazy są wszystkie inne, także tutaj coś na pewno zmalowałam. Mamy tutaj mróweczkę, kolorystyka zielenie, brązy, fiolety. Bardzo fajnie się to malowało. Malowałam akurat coś z dziećmi, musiałam im zeskanować obraz. Dobra, mamy kolejny obraz. Nie wiem, czy to jest obraz z serii Vaiana. To jest ktoś jej rodziny.
Ale fajnie mi się to malowało, takie trochę bardziej skomplikowane te obrazy, wiecie, te jego tatuaże. No, coś ciekawego było. Fajnie się to malowało, naprawdę. Mamy kolejne i to ostatnio widzieliście na moim i TikToku, i na moim Instagramie. I chyba na YouTube też wleciał mały shorts. Chyba, nie wiem, czy mam krok po kroku nagrane. Ale chyba tego nie nagrywałam. A szkoda, bo świetnie się to malowało. Piękna kolorystyka, niebieskie, to są moje odcienie. I jest jedna kolorowanka właśnie z tej serii, Le Ocean. Muszę ją mieć, tam jest tyle niebieskiego, że... Ale mówię, dobra, może za miesiąc. I ostatnie, to są pierwsze obrazy, które tu pomalowałam. Podwójna strona, mówię, to wygląda przecudownie. No samo w sobie to wszystko tak pięknie wygląda, że ja byłam w szoku po prostu, że jak to pięknie wyszło. I te markery akrylowe. Idziemy drugi zestaw taki sam, bo niektóre już coraz słabiej piszą, a ja używam ich naprawdę często. I to jest ostatni obraz, a bardziej obrazy. W smerfach mam coś zmalowane. Tak, zmalowałam jeden obraz, już troszkę taki bardziej w stylu jesiennym, wiecie, grzybki, troszkę brązów, beży. Też bardzo przyjemnie się to malowało. No, a serię smerfów uwielbiam, dlatego coraz częściej w niej koloruję. I ostatnia nasza największa księga, w której ostatnio dużo szukałam obrazów, które dokończyć, czy też i wpadłam na pewną serię tych obrazków. To są obrazki. Wiecie, że ja nie dokończyłam. Zobaczyłam przed sekundą, jak jeszcze jednej nogi mu brakuje. Także zaraz się za to biorę. Nie odznaczam, za sekundkę to dokończę. Ale obrazek, no super. Zaraz zobaczycie, że więcej tego zrobiłam. Mamy tutaj z bajki, czy to jest Król Lew, czy Hakuna Matata, no ale wiecie, o kim mowa.
Tu z drugiej strony tak samo odznaczam, bo to jest taka małpka. To właśnie też są te po numerach. Trzeba było, wiecie, pociągnąć tą linię krok po kroku i wyszedł nam obraz. I zobaczcie, że zmalowałam jeszcze czwarty taki sam. Tak, zmalowałam, bo to mega się pięknie samo malowało się po prostu. I mam taki pomysł, żeby w ogóle pomalować te obrazki. Bo nie dość, że fajnie to wygląda, to jeszcze bym chciała to jednak pomalować na kolorowo. I ostatni obraz, który tutaj zmalowałam, jest to ta wiedźma. Bodajże to jest z bajki Nie śpiące królewna. Czy to było ze Śnieżki, że ona dała jej te jabłko? Chyba tak. Także odznaczamy. Tak samo śmieszna kolorystyka, te fiolety z zielenią. Także widzicie, no trochę tego zmalowałam w tym miesiącu. A mamy tutaj 5 kolorowanek. No trochę się udało tego dokończyć. Bardzo mi to sprawia przyjemność. Takie odstresowujące. Faktycznie czasami nie da się dobrać koloru, bo trzy są takie same praktycznie. A te markery mają dość zbliżoną niektóre tonacje, aczkolwiek niektóre przydałoby się wymienić, bo są bardzo zbliżone do siebie. Zobaczcie, mi trochę się zacinam, bo strasznie ziewam dzisiaj. Chyba się trochę nie wyspałam, więc zaraz wleci kawka i coś dla Was zmaluję. A w tych markerach zawsze w tych zestawach brakuje mi takich, wiecie, ciemnych bordów, ciemnych brązów, takich odcieni szarości ciemnych. Bo reszta wszystko jest, ale tych dużo jest beżowych, bo są strasznie do siebie zbliżone, to jest niepotrzebne. Tak samo zielone, po dwa, po trzy takie same praktycznie. Fakt, różnią się delikatnie jakimś odcieniem, ale to nie na tyle, żeby dawać taki marker. No, ale coś za coś, no wiecie, jaka cena, taka jakość. No ale z faktem tym, że wypisał mi się już i czarny, i kilka było niedziałających. Już ostatnio Wam nagrywałam filmik, więc będzie też na kanale, pokażę Wam, o co tu chodzi z tymi niedziałającymi markerami. Ja zamawiałam te markery, pokażę Wam, które. Zamawiałam te markery na stronie Temu. Wy polecacie mi je bardziej na Shein. Nie wiem, o co tu chodzi, ale na Temu był fajny rabat, bo tam teraz jest, jak wchodzicie na Temu w tą wyszukiwarkę i tam wpiszecie odbierz rabat, to tam macie fajne rabaty i na przykład za zakup za 200 zł dostajecie 200 zł zwrotu.
I możecie każdego dnia odbierać sobie tam. Ja teraz na przykład zamówiłam te markery drugie za 220 zł. Dostałam 200 zł rabatu teraz, także mam te 200 zł znowu do wykorzystania na coś. Więc to akurat jest fajne, ja z tego skorzystałam, a Wy zamawiacie je na Shein i jesteście zachwyceni, więc może zamówię na innej stronie faktycznie i zobaczę. No, na Shein zamówiłam te same markery, tylko czarne. Cały zestaw czarnych, szukałam tego, zestaw po 12 sztuk jest za 30 zł. Same czarne, więc zamówiłam dwa zestawy plus jeden z Polski. Zobaczymy, co to wejdzie. Także bardzo Wam... Spodziewajcie się nowych filmików, bo będą i hole, i będzie tego dużo. Nawet film o moim biurku też będzie. Także dziękuję bardzo Wam za oglądanie. To jest jedna z Waszych ulubionych serii akurat, więc bardzo dziękuję Wam za to oglądanie, za aktywność. Zapraszam do komentowania. Dajcie mi chociaż znać, że jesteście, łapkę w górę, czy napiszcie jakiś komentarz, buźkę uśmiechniętą. Ja Wam odpiszę, jestem dumna, że jesteście tutaj przy mnie. Także dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!